Hejka kochani, zapraszam cię na odcinek drugi. Mm, to jest mój, nie wiem, ja nagrywałam chyba ten odcinek, nie wiem, kilka miesięcy temu, ale to jest mój drugi odcinek, oczywiście inne ludziki, ale po prostu dawno nie nagrywałam i pomyślałam, że zrobimy taki filmiczek, filmik. Dobra, to może się najpierw przywitam. Jestem e, Laura, mam piętnaście lat i mam nadzieję, że będzie, będę wam się podobać e, w tym filmu Toca Boca. Ja jestem mama, e, ten, Daria i mam trzydzieści siedem lat, no i lubię być miła i miła. Taki domek trochę ładny, taki kwiatuszkowy, i y, żółto, no taki trochę dla babci, ale my lubimy taki strój, więc nam się podoba. Kochani, idźcie przywitaj. O, y, jestem Adam, mam trzydzieści osiem lat, no i chociaż, no jak moja żonka mówiła, nie kłócimy się, może czasami, ale nic mówiłam, ale może się czasami kłócimy. Cicho bądź. <laughs> Ale to wiecie, małżeństwo jest, nie? E, ja mam na imię Julka, mam trzynaście lat, no i lubię też, cicho bądź, nawet o tym nie mówimy. I no, trzynaście lat mam. No i mam na imię Julka, no i to tyle, nie? Domek jak mamy, jak każdy mówi już, podoba mi się dom, fajnie, tutaj fajnie jest. No i dużo podwórk mamy. Później wam pokażemy, bo nie wiecie, co tu będzie się działo. Oczywiście teraz zaczynamy do oglądania i napiszcie w komentarzu na końcu, czy wam się podobał, ten, podobał wam się ten film i czy chcieliście by więcej filmów, drugą część. Mam nadzieję, że będzie wam się podobać. Zapraszam do oglądania. Będziecie przygotowana na te zawody? Tak, po prostu ja przygotowana. I nie mogę się doczekać na te hobby horse i na te konie. Mam nadzieję, że będzie mi się podobać. A Julka, jutro też ze mną idziesz? Tak, idę. Bardzo się cieszę. Okej. Okay. Chodź, idziemy. Chodź, pokażę Ci moje tutaj stypendium. E, tu mamy moje sześć hobby horsów. Takie dwa mamy, takie dwa i takie dwa. Takie dwa. No i mi się wydaje, że będzie, będzie zajebiście. Mm, sorry, ale mam nadzieję, że będzie fajnie, fajowo, bo mam taką nadzieję, że będziemy skakać, ale jutro to jest mój pierwszy dzień. Oczywiście, kochani. Bardzo fajnie to masz. Dobra, ja idę tam. Kochani, pokażę sobie moje trzy pudła. Raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że będą wam się podobać, bo to są takie dodatki dla hobby horsów. Oczywiście kocham konie. Napiszcie w komentarzu, że wy też kochacie konie. Mm. No. To Idziemy może najpierw do mojego pokoju. Okej, teraz wam pokażę oczywiście pierwsze pudło, czyli takie fioletowe. Ja już tam pokój, jak coś tam jest moich rodziców, rodziców tam jest moje, ale dobra. Pokażę wam moje e, pudło. No dobra, patrzcie. Tu mamy takie, takie, takie i takie. Fajowe, wiem, fajowe są. Mm, takie. Dobra, to ja no może najpierw to spakuję. To są takie, że tam się biega przez to. E, bardzo fajne. Drugie, a nie, to będzie ostatnie. Takie fajne do skakania i to nawet się złącza, patrzcie, można nawet takie wielkie zrobić, mam tylko takie trzy. Więc no. A tu mamy najwięcej rzeczy i mam nadzieję, że mam dla hobby horsów wszystkie, ale dobrze, zobaczmy. Mamy tutaj jabłuszko, tak to jest jak coś pluszowe, nie? To nie do jedzenia, patrzcie, ja tego nie jem. Schowam to do mojej szufladki. Kurde. O, kurde. No, czemu to się nie chce włożyć? Dobra, to tu na razie sobie włożę. E, dobra, spróbujemy jeszcze. Nie, dobra. Ech, teraz mamy marcheweczkę. Oczywiście też nie jest prawdziwa. Czekajcie, może tu jakieś? Co? Co? Zobaczmy. O, puste. Nie, to są nitki z sali, nie wiedziałam. Ale ja chcę to, to włożyć, bo... O, da się. Da się bać. Um, oczywiście mamy... Kurde. Kurde. Konika. Takie. Tutaj postawię tutaj oczywiście. E, mamy tutaj taki grzebień fajny. I tu sobie tutaj postawię. Tutaj sobie... Nie wiem, czemu tych rzeczy nie da się złożyć. No to tutaj na dół musimy. A tu mam takie dwa, trzy przeszkody. Przeszkody, przeszkody. Bardzo fajne. I ja nie umiem, ale umiem do tego skakać, więc będzie fajnie, fajowo. I będę oczywiście jeszcze na zawody chodzić, ale na razie nie będę chodzić na te zawody. I ostatnia rzecz, taka sałatka też oczywiście um, pluszowa. No ale co powiem, schowamy sobie, schowamy sobie tutaj do szuflady. To jest jak coś mojej mamy, ale mu, oni tutaj w ogóle, znaczy moich rodziców, ale oni w ogóle tutaj nic nie wkładają, więc to ja sobie tak to włożę.
O. Proszę bardzo. <laughs> No ale pójdziemy sobie na spacer moim konisiem. Ja mam sześć koniów. Sorry. Trzy mam konie, bo moja siostra ma i ja mam. Więc mamy wspólne. Znaczy mamy wspólne. Ja mam trzy, ona ma trzy, więc no. To idziemy. Mm. Te konie. Ten. No żeby pobiegały sobie. Okej. Mamusiu, ja idę teraz zabrać e, hobby horsa. No i pobiegam sobie. Okej, a pokazałaś naszym kochanym widzom e, rzeczy dla hobby horsów? Oczywiście. Mam nadzieję, żebyście zadowoleni. Dobra, ja idę. Okej. Gdzie chyba biorę naszą tego konika. Wiecie co? Wymyśl, wymy, wy, weźcie, postawię tutaj ten, trzy konie moje. I musicie wymyślić w komentarzu, dajcie imię. To jest pierwszy koń, drugi i trzeci. Musicie wymyślić imiona, bo ja nie wiem, jakie im dać. Mam nadzieję, że wy mi pomożecie w tym. Więc bierzemy dzisiaj naszego brązowego. A, i napiszcie, czy to ma być dziewczynka, czy chłopak, bo ja nie wiem. Ale bierzemy dzisiaj chyba, poczekajcie, muszę zobaczyć. Takie trzy, takie. Myślę, że niebieski ładnie wygląda. Dobrze, to ja idę. Pa, mamuś, pa, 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 kochanie, pa. Pa, mysiu. Pyk, pyk, pyk. To jest moje podwórko. I pokażę. Tu chyba trzeba mieć klucz, czy nie? To tego się nie da otworzyć. Nie wiem, gdzie jest klucz. No to nie wiem, co tam jest, bo już dawno tam nie byłam. W ogóle tam nie chodzimy, tam jest jakaś piwnica, to coś, nie wiem. Ale no. I je. Czekajcie. Na tą rękę. O. Kurde. Ty. Je. Grzeczny konik. Grzeczny. Kurde, ten katar cały też jest. Dobra. Je. Je. Dobra, i ostatnie. Tak sobie pochodzimy trochę.
Okej, no i chyba na tyle, bo na dużo dzisiaj nie może biegać, bo ona była już bardzo pięć godzin. Więc już wróciłaś? Gdzie masz kantar? <gasps> Kantar, właśnie. Mam. Mam, no. Oni kosztują pięćdziesiąt złotych, więc proszę na nie uważać, tak? Dobrze, mamo, nie bój się. Pa. Dobra, widzowie. To my się widzimy, jak zjem sobie yy, kolację. O, dobra, posprzątam. Wy możecie już się zaraz położyć, bo macie jutro treningi, więc... A ja? Okej, to mogę też iść położyć? Wiesz co? No już to już lepiej y, mi pomóż, co? No weź. Wiesz co? Oni mają jutro ten, a ty nawet nie możesz mi pomóc? Weź. Do roboty. Tato, nie denerwuj już mamy. Cały czas prawie się wieczorem kłócicie. Codziennie prawie wieczorem. Wieczorem. To już wiem, dlaczego w, e, wieczorem już nie, nie śpicie razem, tylko osobno. Weź. Dobrze, ja już posprzątałam, możesz iść, możemy już się spać, bo wy jutro musicie rano wstać na piątą. Macie na szóstą, więc no. O, dobrze. No tak, gdzie na kanapie śpisz, czy nie? A no ja już pójdę. Jestem już cały czas razem tylko kłócą. Nie wiem dlaczego. Ja też nie wiem. Dobra, chodźmy spać. No, chodźmy. Weź przestań. Śpisz na kanapie, tak? Nie. Tak. Nie, no proszę. Dobrze, śpisz tutaj, ale jak przyjdziesz, to nie wiem, pójdź na kanapę. Dobrze. Zapal lampkę. Jest dwudziesta druga. Jest dwudziesta czwarta. Trzy godziny później. Piąta godzina. Mm. Bo Jezus, budzik. Dobra, cicho już bądź.
Więc ale telefonu nie da się użyć. Która jest? Piąta. Dobra. Kochani, jeśli, jeśli chcecie drugą część tego, jak idą do stajni i biorą, będą mieli już na kilka dni zawód. Jeśli chcecie, to zapraszam i wpiszcie w komentarzu jutro druga część. Więc zapraszam, pa! Piszcie oczywiście w komentarzu, czy wam się podobał i piszcie w komentarzu druga, że czy chcecie oczywiście drugą część. Jeśli nie chcecie, to ja po prostu nie będę robić tych już, już tych filmików. Zapraszam, pa!